A czy wiedziałeś, że radiosondy to spadające z nieba obiekty, które wysyłane są tam w celu badania prądów powietrznych. Każdego dnia z wielu miejsc na całym świecie wysyłane są radiosondy meteo. Przyczepione do gumowych balonów urządzenia rejestrują podstawowe parametry pogodowe, wysyłając jednocześnie te informacje drogą radiową do naziemnych stacji meteo. Dzięki tym informacjom tworzone są prognozy pogody oraz wydawane zalecenia i ostrzeżenia o ekstremalnych zjawiskach. Część radioamatorów wykorzystuje ten fakt do zbierania wykorzystanych sond i urządzają sobie z tego faktu sport i hobby. Pogoń za opadającą sondą stała się otwartą rywalizacją, a zasady jej uprawiania okraszone są dżentelmeńskim kodeksem postępowania, co czyni tę pasję bardzo przyjemną. Amatorzy sondowi wykorzystują te urządzenia wtórnie, jednak o tym dowiesz się więcej z naszego kanału, w którym rozpoczynamy tydzień o radiosondach. Zapraszamy.